Za nami gala Fame MMA 19, a z nami Filip Marcinek, czyli Filipek.
Siemaneczko wszystkim.
Gratulacje wygranej.
Dziękuję.
Chyba easy job, można tak to nazwać?
O, jakby nie ta pod okiem, to bym tak powiedział, a tak wiesz, medium well.
No właśnie, coś tam chyba siadło, odczułeś?
Siady, tak, odczułem to, bo wtedy, wiesz, mocniej wjechałem.
Mocno bije Fabijański?
Tak, paradoksalnie tak.
Tak.
Fabijański bije mocno. Nie umie się bić, jeżeli chodzi o, wiesz, defensywę i tak dalej, dlatego przyjmuje i też nie ma mocnej szczęki, ale bije mocno.
Wiesz, o tej walce tak naprawdę wiele nie można powiedzieć, ale powiedz mi, jak w ogóle widzisz postać Sebastiana Fabijańskiego we Freak Fightach?
Kurwa, robi show na konferencjach, to jest mega ważne. Wydaje mi się, że jest potrzebny. Jest potrzebny. Widziałem jakieś komentarze, że może dobra, przegrał w 47 sekund, ale ja za to płacę, a nie za sportowe pojedynki.
No tak.
Więc wydaje mi się, że jest potrzebny, niech się kuruje i niech wraca.
Dałbyś mu rewanż?
I możemy robić. <laughs> Możemy robić w każdej wadze teraz.
Przed chwileczką słyszałem, jak rozmawiałeś z Mateuszem Kaniowskim, że chciałbyś się zmierzyć z Koseckim.
Tak, bardzo bym chciał, bo widziałem, że nie ma gościa, z którym chciałby zadebiutować, więc wychylam się przed szereg, mogę z nim walczyć.
A widziałeś jego popularny filmik, kiedy chciał wjechać do szatni Jagiellonii Białystok?
No tak, widziałem, że w różowej sukience wyzywał jakiegoś wielkiego gościa, Tarasowa chyba, nie? I tak dalej, z Jagiellonii Białystok, więc wydaje mi się, że wtedy by dostał szybkiego liścia. No ale widocznie to go nie nauczyło, chce dalej dostać liście, więc zapraszam, ja jestem pierwszy, który może to sprezentować.
Słuchaj, nie będę cię męczył o walkę, bo to już kolejny wywiad i odpowiedziałeś na kilkanaście, jak nie kilkadziesiąt pytań. Słuchaj, może o życiu. Powiedz mi, co w życiu jest najważniejsze?
W życiu jest najważniejsze samorozwijanie się. Tak mi się wydaje, żeby mieć jakiś cel, bo ja jak nie mam celu, to jestem strasznie kurwa smutnym człowiekiem. A wiesz, mi muzyka nadaje trochę tor w życiu, plus freak fighty. Ja nigdy się nie widziałem w pracy na pełen etat i tak dalej. Próbowałem, to nie było dla mnie, skończyłem studia. To jest pojebane, <laughs> ale trochę się w tym odnajduję, ale zawsze byłem trochę pojebany wśród rówieśników i wśród studentów.
Niektóre walki można tutaj nazwać, wiesz, wojną światów, jak na przykład Wrzosek kontra Szeliga. Powiedz mi, jeśli chodzi o wartości, jakimi ty się kierujesz?
Lojalność przede wszystkim. Dlatego na przykład jestem cały czas ze swoim klubem, który mnie przyjął, bo uważam, że są dobrzy i wiesz, nie planuję ich zmieniać. Druga rzecz, empatia, wydaje mi się, w pewnym momencie i bezinteresowność. Tak mi się wydaje. Nie lubię interesownych ludzi, którzy są, kiedy jest chujowo. Też nie chcę być populistą, ale wiesz, o co chodzi. Nie lubię, jak ktoś interesownie mnie o coś prosi, wrzuć coś na Instagrama, a potem wiesz, nie mam z tym gościem kontaktu. Ja, wiesz, szanuję swoich ludzi.
A co powoduje uśmiech na twojej twarzy?
Dobre pieniądze, dobry seks i dobre jedzenie.
<laughs> Słuchaj, na koniec pytanie, jakie plany muzyczne?
Pojutrze wylatuję do Grecji robić płytę. No i co? I numer Triple S wyjdzie gdzieś pod koniec września w okolicach 20-18.
Jakieś featuringi się zapowiadają mocne?
Mam na płycie Moliego, mam na płycie Wrzeciona, mam na płycie... No nie mogę mówić kto dalej, bo jeszcze czekam na zwrotki, ale zaprosiłem tam no, czołowych zawodników. Zobaczymy, czy się dograją.
Dzięki serdeczne i jeszcze raz gratulacje.
Dziękuję.